Wyobraź sobie to, pewnej nocy budzisz się gwałtownie, niespokojny, jakby coś niewidzialnego przeszywało powietrze w twoim pokoju. Masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje, subtelnie, cicho, jakby zza zasłony, której nie potrafisz uchylić. Uczucie, które wywołuje chłód na skórze, miesza się z niepokojem w sercu. Czy to tylko wyobraźnia, a może coś więcej? Czy to możliwe, że ktoś, choć już dawno temu odszedł, teraz próbuje dotknąć twojego świata? Wielu wierzących zastanawiało się nad tym pytaniem. Chrześcijańska wiara mówi o duszach czyśćcowych, tych, które przechodzą przez oczyszczenie, aby być bliżej Boga. Ale czy te dusze w swojej wędrówce mogą szukać pomocy u nas, żyjących? Czy mogą pozostawiać znaki, ciche wołanie, które ma nas poprowadzić do modlitwy? Dziś spróbujemy wspólnie zmierzyć się z tym tajemniczym zjawiskiem. Dusze czyśćcowe czasami za Bożym przyzwoleniem próbują przekazać nam swoje potrzeby. Znaki, które pozostawiają, mogą być niepokojące, ale kryją w sobie wołanie o wsparcie. Spróbujmy je zrozumieć i dowiedzieć się, jak możemy im pomóc w ich drodze ku pełni światła. Kościół katolicki od wieków naucza o istnieniu czyśćca miejsca, a zarazem stanu, w którym dusze oczyszczają się, by móc w pełni zjednoczyć się z Bogiem. To nie jest kara, ale raczej proces, który pozwala duszom uwolnić się od wszelkich pozostałości grzechów i zyskać duchową czystość. To trudny, ale konieczny etap, w którym dusze odczuwają ogromną tęsknotę za Bogiem, tęsknotę tak intensywną, że staje się ona ich największym cierpieniem. Nie są jednak pozostawione same sobie. Kościół uczy, że nasza modlitwa, ofiarowane msze święte, akty miłosierdzia i szczególne formy duchowego wsparcia mogą realnie skrócić czas, jaki dusze spędzają w czyśćcu. Możemy wyciągnąć do nich rękę, pomagając w ich oczyszczeniu poprzez nasze duchowe gesty. Każdy akt miłosierdzia, każda modlitwa różańcowa, każda Eucharystia ofiarowana w ich intencji to iskra nadziei i ulgi, która dociera do tych dusz. Ale jest coś jeszcze. W wyjątkowych przypadkach za Bożym przyzwoleniem dusze czyśćcowe mogą nawiązać kontakt z żyjącymi. Nie dzieje się to przypadkowo ani bez celu. Taki kontakt ma nas obudzić, przypomnieć o potrzebie modlitwy i naszej odpowiedzialności za tych, którzy jeszcze nie osiągnęli pełni światłości. To subtelne wołania, których nie można ignorować. Czasem są to wspomnienia, ciche natchnienia, a innym razem odczucia, które zdają się przeszywać naszą duszę.
Wszystkie jednak mają jeden cel – przypomnieć nam, że możemy pomóc. Znaki, które dusze czyśćcowe pozostawiają, mogą być subtelne, ale dla tych, którzy potrafią się wsłuchać, są wyraźnym wołaniem o pomoc. Nie mają nas przestraszyć, ale skierować naszą uwagę na to, co duchowe. Oto jak te znaki mogą wyglądać. Czasami są to nagłe wspomnienia o osobie, która już odeszła. Bez żadnej wyraźnej przyczyny myślisz o kimś, kto był dla ciebie ważny, albo wręcz przeciwnie, kogoś, kto przez lata był tylko tłem twojego życia. Wspomnienia mogą być wyraźne, jak obrazy z przeszłości, albo delikatne, jak cicha tęsknota. To może być znak, że ta dusza potrzebuje twojej modlitwy. Innym razem pojawia się wewnętrzne natchnienie, by pomodlić się za konkretną osobę. Nagle podczas codziennych zajęć czujesz impuls, że powinieneś się zatrzymać i westchnąć za kogoś, kto od dawna nie był w twoich myślach. Takie uczucie jest często wyraźne, nie do zignorowania, jakby ktoś szeptał do twojego serca. Znaki mogą też przyjść przez przyrodę. Może to być ptak, który siada w nietypowym miejscu, lub podmuch wiatru, który niesie coś, czego nie da się opisać słowami. Wierzący mówią o gołębiach, które symbolizują dusze szukające pomocy. Te subtelności mogą być przypomnieniem, że modlitwa jest potrzebna. Nierzadko dusze odwiedzają nas we śnie. To nie są zwykłe sny, ale takie, które zostają w pamięci. Sny o zmarłych są spokojne, ale niezwykle realistyczne. W takich snach zmarły może wyrazić potrzebę modlitwy lub po prostu przypomnieć o swoim istnieniu. Budzimy się z wrażeniem, jakbyśmy rzeczywiście z kimś rozmawiali. Bywa, że czujemy ich obecność w najbardziej subtelny sposób. Może to być ciepło, lekki dotyk lub intuicyjne poczucie, że ktoś jest obok nas, nawet jeśli nikt nie stoi w pokoju. To uczucie bliskości nie wywołuje strachu, ale porusza nasze serce. Niektóre znaki są bardziej fizyczne. Dusze mogą zwrócić uwagę na siebie poprzez drobne zakłócenia techniczne, zegar, który nagle staje w określonej godzinie, światło, które zaczyna migotać, albo inny przedmiot, który działa w sposób nietypowy. Takie zjawiska często zdarzają się w chwilach, kiedy myślimy o zmarłych. Wreszcie mogą to być ciche dźwięki, jak delikatne pukanie, stuknięcie czy inny odgłos, który pojawia się bez wyraźnej przyczyny. To nie są hałaśliwe zjawiska, ale subtelne, jakby ktoś delikatnie pukał do drzwi naszego serca, przypominając o swojej obecności. Każdy z tych znaków to cichy apel. Dusze czyśćcowe za Bożym przyzwoleniem wskazują nam, że nasza modlitwa i pamięć mają moc. Warto się na te znaki otworzyć i odpowiedzieć na nie gestem miłosierdzia.
Maria Simma była austriacką mistyczką, która przez wiele lat dzieliła się swoimi doświadczeniami związanymi z duszami czyśćcowymi. Wierzyła, że została obdarzona niezwykłym darem, możliwością kontaktu z duszami cierpiącymi w czyśćcu. Swoje życie poświęciła modlitwie, ofiarom i przekazywaniu światu przesłania o duchowym oczyszczeniu, jakie dusze muszą przejść, aby osiągnąć pełnię światła Bożego. Według Marii Simmy dusze w czyśćcu cierpią w różny sposób, w zależności od grzechów, które popełniły za życia. Niektóre dusze doświadczają lżejszych form oczyszczenia. Ich tęsknota za Bogiem jest wielka, ale nie przytłaczająca. Jednak inne, bardziej obciążone winami, przechodzą przez ogromne duchowe cierpienia. Simma często podkreślała, że największą udręką dusz jest tęsknota za bliskością Boga. To pragnienie, które nie może być zaspokojone, jest ich największym bólem. Mistyczka przekazywała również, jak wielką rolę w pomaganiu tym duszom odgrywają modlitwa, Eucharystia i różaniec. Mówiła, że msza święta ofiarowana w intencji dusz czyśćcowych ma szczególną moc skracania ich cierpienia. Różaniec dzięki swojej głębokiej więzi z Maryją przynosi duszom ulgę i nadzieję. Simma podkreślała, że każdy akt miłosierdzia, każda drobna modlitwa skierowana do Boga za duszę jest dla nich jak promień światła w ciemnym tunelu. Maria przestrzegała jednak przed próbami samodzielnego kontaktowania się z duszami czyśćcowymi. Jej zdaniem takie działania, podejmowane bez modlitwy, duchowego przygotowania i wiedzy, mogą być bardzo niebezpieczne. Tego rodzaju eksperymenty mogą otworzyć drzwi nie duszom cierpiącym, ale duchom nieczystym, które mogą szkodzić osobie próbującej nawiązać kontakt. Simma zawsze podkreślała, że dusze czyśćcowe kontaktują się z żyjącymi wyłącznie za Bożym przyzwoleniem i w określonym celu, nigdy na życzenie człowieka. Jej świadectwa przypominają nam, że czyściec jest rzeczywistością, która wymaga naszego zaangażowania w modlitwę za zmarłych. To dar, który możemy im ofiarować. Nasza modlitwa staje się mostem między światem żyjących a duszami, które jeszcze oczekują na pełne zjednoczenie z Bogiem. Przesłanie Marii Simmy to nie tylko przestroga, ale przede wszystkim zachęta, byśmy nie zapominali o tych, którzy potrzebują naszej pomocy. Listopad to szczególny czas w roku, gdy nasza uwaga kieruje się w stronę tych, którzy potrzebują naszej duchowej pomocy. Dwa wyjątkowe dni na początku miesiąca, uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny, mają w tradycji katolickiej ogromne znaczenie. To wtedy Kościół przypomina nam o więzi, jaka łączy nas z tymi, którzy zakończyli swoją ziemską wędrówkę, a teraz oczekują na pełnię Bożej obecności. Uroczystość Wszystkich Świętych, obchodzona 1 listopada, to dzień radości, wspomnienie tych, którzy osiągnęli już świętość i przebywają w niebie.
Jednak zaraz po nim, 2 listopada, następuje Dzień Zaduszny. Jest to moment refleksji i modlitwy za dusze, które wciąż potrzebują oczyszczenia, by dostąpić zbawienia. Kościół zachęca, by w tym czasie szczególnie pamiętać o tych duszach w czyśćcu, które liczą na naszą pomoc. Listopad jest miesiącem intensywnej modlitwy za zmarłych. To czas, gdy nasze wizyty na cmentarzach, zapalane znicze i składane kwiaty stają się widzialnym znakiem pamięci, ale to modlitwa ma największą moc. Msze święte ofiarowane w intencji cierpiących dusz czyśćcowych, różaniec, akty miłosierdzia, wszystkie te gesty mogą skrócić ich cierpienia i przybliżyć je do światłości Bożej. Wielu wierzących zauważa, że właśnie w listopadzie odczuwają szczególną bliskość dusz czyśćcowych. Maria Simma podkreślała, że ten czas jest wyjątkowy, ponieważ więcej ludzi modli się za zmarłych, co sprawia, że dusze doświadczają ulgi i nadziei. To miesiąc, kiedy nasze modlitwy mają szczególną siłę, a świat duchowy i nasz ziemski wydają się być bliżej siebie. Pamiętajmy, że każda modlitwa, nawet najprostsza, niesie duszom ulgę. W listopadzie, poprzez nasze gesty i modlitwy, możemy dać cierpiącym duszom to, czego najbardziej potrzebują, wsparcie w drodze do pełni światła. Niech ten miesiąc stanie się czasem naszej duchowej troski i refleksji nad tym, jak wiele możemy uczynić dla tych, którzy liczą na naszą pamięć i miłosierdzie. Pewnego razu wydarzyło się coś, co do dziś pozostaje głęboko w pamięci pewnej rodziny. To opowieść o mojej znajomej, która pewnej nocy obudziła się nagle, z dziwnym uczuciem ucisku w klatce piersiowej, jakby coś ją przygniatało, zabierając oddech. Ten niepokój nie dawał jej spokoju. Serce biło szybciej, a w głowie pojawiła się myśl, której nie potrafiła odrzucić. Pierwsza rzecz, która przyszła jej na myśl, to grób pewnej krewnej, kobiety, o której nikt w rodzinie już nie pamiętał. Ta krewna była osobą, którą rzadko wspominano, ale dawniej jej ciocia z ogromnym oddaniem odwiedzała jej miejsce spoczynku. Sprzątała, pielęgnowała grób, zapalała znicze, modliła się. Jednak po odejściu cioci nikt nie przejął tej tradycji, a grób pozostał zapomniany. Tej nocy znajoma nie mogła się uspokoić. Uczucie niepokoju i wspomnienie o opuszczonym grobie były tak silne, że postanowiła działać. Rano, jeszcze zanim rozpoczęła swoje codzienne obowiązki, poszła na cmentarz.
Znalazła zapomniany grób, który rzeczywiście wyglądał na opuszczony i zaniedbany. Zapaliła znicz, pomodliła się, oddając tę duszę Bożemu miłosierdziu. W sercu poczuła dziwną ulgę, jakby ciężar, który jej towarzyszył przez całą noc, zniknął. Od tamtej chwili uczucie ucisku już się nie pojawiło. Co więcej, moja znajoma mówiła, że w jej sercu zagościł spokój, jakiego dawno nie czuła. To doświadczenie pozostawiło w niej głębokie przekonanie, że dusze potrzebują naszej modlitwy i pamięci. Ta krewna, choć nikt już o niej nie myślał, w subtelny sposób przypomniała o sobie, wołając o duchowe wsparcie. Ta historia jest dla nas wszystkich przypomnieniem, że zapomniane dusze mogą szukać pomocy, a nasza modlitwa i gesty miłosierdzia mają ogromną moc. Czasem wystarczy chwila refleksji, jedno odwiedzenie grobu, zapalenie znicza, by przynieść ulgę zarówno duszom, jak i nam samym. Dusze czyśćcowe w swojej drodze do pełni światłości liczą na naszą pomoc. Modlitwa, ofiarowane msze święte, różaniec czy akty miłosierdzia to największe dary, jakie możemy im ofiarować. Każde takie działanie niesie ulgę ich cierpieniom, skraca czas oczyszczenia i przybliża je do Boga. To nie tylko akt duchowej troski, ale także wyraz naszej miłości i więzi z tymi, którzy nadal są częścią naszej wspólnoty. Znaki, które czasem możemy dostrzec, wspomnienia, sny, ciche odczucia obecności, nie są powodem do strachu. Nie mają nas przerażać, lecz budzić do refleksji. To subtelne przypomnienia, że możemy uczynić coś wielkiego dla dusz, które potrzebują naszego wsparcia. Zamiast uciekać od tych znaków, warto odpowiedzieć na nie modlitwą i gestami miłosierdzia. Pamięć o tych, którzy oczekują na pełnię światłości, to wyraz naszej duchowej odpowiedzialności. Regularna modlitwa za ich spokój, szczególnie w listopadzie, kiedy Kościół przypomina o tej potrzebie, jest czymś więcej niż tradycją, to nasza wspólna misja. Dusze czyśćcowe przypominają nam również o kruchości życia, o tym, że warto kierować się dobrem, miłosierdziem i wiarą. Ta duchowa więź między światem żyjących a zmarłych nie kończy się nigdy. Jest mostem, który przypomina nam, że modlitwa ma potężną moc, zdolną przemieniać rzeczywistość. Pamiętajmy o duszach w naszych codziennych modlitwach, bo ich potrzeba naszej troski jest wołaniem o miłość, której każdy z nas może udzielić. To piękny akt wiary, który przynosi pokój zarówno im, jak i nam samym. Na zakończenie chcę Cię zachęcić do działania. Pomyśl o tych, którzy mogą teraz potrzebować Twojej modlitwy. Szczególnie w listopadzie, w tym wyjątkowym czasie, kiedy Kościół przypomina o duszach oczekujących na pełnię światła. Ofiaruj modlitwę, zapal znicz, odwiedź grób bliskiej osoby lub kogoś, o kim już nikt nie pamięta.
Każdy taki gest ma ogromne znaczenie, zarówno dla tych dusz, jak i dla nas samych. Dziękuję Tobie, że obejrzałeś ten film i że zechciałeś zastanowić się nad tą ważną, duchową rzeczywistością. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś podobnych znaków, o jakich dzisiaj mówiliśmy, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Twoje historie mogą pomóc innym lepiej zrozumieć, jak wielką moc ma modlitwa. Jeśli interesują Cię tematy duchowe i chcesz dowiedzieć się więcej o wierze, życiu i tajemnicach, które nas otaczają, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Znajdziesz tu wiele inspirujących treści, które pomogą Tobie zgłębiać wiarę i odkrywać duchowy wymiar życia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.